Nie ma tutaj drugiego eksperta w naszym kraju takiego jak Tomasz Hajto i spotkanie z nim to nawet nie potrzebujesz tej yerba mate, o której mówiliśmy wcześniej, prawda?
Vampiro Energetico, tak mówią Hiszpanie.
Vampiro Energetico teraz w towarzystwie Pauliny Czarnoty-Bojarskiej przeanalizuje to, co działo się w spotkaniu Hiszpania-Niemcy i pewnie nie tylko.
Tak, witam was panowie. Pięknie nas przywitaliście. Akurat wypiłam yerba mate, żeby przygotować się jeszcze lepiej do tej do rozmowy z Tomkiem. No i chyba też napił się Niklas Füllkrug tej yerba mate, bo rzeczywiście tutaj Bożydar mówił, no, że Niemcy po tym spotkaniu pierwszym w tej grupie mogli nawet pozwolić sobie na porażkę, ale znacznie lepiej mieć jeden punkt po dwóch meczach. No a zapewnił to piłkarz nieoczywisty napastnik, że tak powiem, dwadzieścia dziewięć lat, jeszcze chłopak w poprzednim sezonie, chłopak, mężczyzna, grał w drugiej Bundeslidze. Trzeci mecz w kadrze, jedenaście dni właściwie jest w tej reprezentacji, no i bardzo ważny gol dzisiaj tego piłkarza.
Znaczy, no trzeba powiedzieć, zaskoczył przede wszystkim grą w Beniaminku w Bundeslidze, strzelając dziesięć bramek, mając parę asyst i naprawdę fajnych parę, parę spotkań. Pokazał niejednokrotnie w Bundeslidze zimną krew. Skorzystał na kontuzjach innych piłkarzy. No ale tak czasami w piłce właśnie ten los pisze swój scenariusz, przez czyjąś kontuzję rodzi nam się nowa gwiazda, ale wydaje mi się, że po tym spotkaniu, w tym spotkaniu przede wszystkim trzeba tutaj powiedzieć kilka ciepłych słów o Musiale, o najmłodszym zawodniku reprezentacji Niemiec, który na pewno dzisiaj ma wyrzuty sumienia, bo miał sytuację stuprocentową.
No jest tam jeszcze jeden młodszy, ten z siedemnastolatek.
No tak, no, <clears throat> no ale tutaj ten tutaj, tak jak media niemieckie piszą, on wyrasta na, na lidera, że ciągnie grę, jest nieszablonowy, jest, jest szybki, jest niesamowicie dobrze wygimnastykowany w tych dryblingach jeden na jeden, dochodzi bardzo łatwo do sytuacji, ma taki, ma taki trzeci zmysł do zagrania w ciemno, puszczenia piłki między nogami, tak, tak robi coś innego, nie takiego szablonowego.
Jest, a tutaj, ale ten jest liderem, rozumiem, ten jest już pierwszoplanowym postacią, tak. I asystę dzisiaj miał. Mhm.
Miał dzisiaj sytuację sam na sam, no dzisiaj naprawdę z niewygodnym przeciwnikiem Niemcy zremisowali jeden jeden, mając jeszcze w tym spotkaniu dwa razy sam na sam, bo Sané miał sam na sam e, i właśnie Musiala miał sam na sam, także no, wydaje mi się, że całą sytuację i tak Niemcom uratowała dzisiaj, uratował mecz Japonia. E,
Że mieli trochę mniejszą presję jednak, bo nagonka na nich była w kraju ogromna.
no tak, no bo jeżeli Japonia, no bo jeżeli Japo-, no bo jeżeli Japonia by wygrała w dzisiejszym spotkaniu, a Niemcy by nawet wygrali z Hiszpanią, to musieliby w ostatnim spotkaniu wygrać co najmniej osiem zero. No to to byłoby już yy, raczej
Ale kiedyś mieli taki wynik trochę taki jak <laughs> podobny z Brazylią.
z Brazylią, <laughs> z Brazylią, ale to się zdarza, ale ra, raz na pięćdziesiąt lat.
No właśnie, trzydzieści sześć procent posiadania piłki reprezentacji Niemiec, bo wiemy, że Hiszpanie wysoko wygrali pierwszy mecz siedem do zera, ten remis, no Luis Enrique z pewnością nie do końca satysfakcjonuje, znając go. Natomiast no widać, że z Hiszpanią nie da się mieć więcej posiadania piłki po prostu.
Z Hiszpanią, co chodzi o posiadanie piłki, musisz się liczyć z tym, że może są trzy zespoły na całym świecie, które są w stanie rywalizować, co chodzi o posiadanie piłki. Ich piłka cieszy, piłka im się klei do nogi, oni uwielbiają tą małą grę. Pokazują też wysoki kunszt i te umiejętności czysto piłkarskie, przyjęcia piłki, kierunkowego, zagrania na jeden kontakt, tworzenia w każdym regionie boiska tych trójkątów.
Wydaje mi się, że jedynie, która, kto mógł rywalizować, to Brazylia na dzień dzisiejszy i Francja. I, i potem to już naprawdę nie wiem kto.
Alvaro Morata to jest ten piłkarz, który też wszedł i znowuż zrobił bramkę po wejściu na boisko. No ale tak jak wiemy, w drużynie Luisa Enrique to on jest chyba tym liderem nie tylko na ławce, chociaż nie gra na boisku, ale także czuć tą jego aurę na boisku. Chociaż też Moracie trzeba oddać, że ważny gol.
Znaczy ważny gol, ale tutaj trzeba powiedzieć, że i Torres, Asensio, Olmo, no to, to jest ten przód niesamowicie niebezpieczny. Jeszcze on wchodzący z ławki, także e, mają tutaj niesamowity potencjał w ofensywie, ale tak naprawdę niemiecka prasa przed tym spotkaniem dzisiaj pisała, to jest pierwszy nasz finał. Tak, bo nie znali jeszcze wyniku spotkania Japonia-Kostaryka, więc wszyscy czekali, jak to się skończy. No, skończyło się szczęśliwie. Ja powiedziałem trzy dni temu przed meczem Polaków, że Arabia zagra jeden taki mecz na dwadzieścia lat, że Japonia zagra jeden taki mecz na dwadzieścia lat i że e, takie spotkania nie zdarzają się tak często. I to spotkanie dzisiejsze pokazało zarówno, e, zarówno z Japonii, tak, tak jak i nasze, nasze z, z Arabią, nie? Że w, w piłce jednak trzeba mieć pokorę i jedno zwycięstwo nie przesądza o niczym. No i na szczęście potrafiliśmy my też jako Polacy tą sytuację wykorzystać.
Czyli ty nie byłeś zdziwiony tym, że Japonia dzisiaj no nie była już tą Japonią z meczu z Niemcami, czy też trener Kostaryki zrobił kilka zmian? No nie mieli oni za wiele swoich okazji, no ale czasem trzeba przepchnąć mecz, im się to dzisiaj udało.
Ale wydaje mi się, że to jest jednak turniej niespodzianek, bo dzisiaj przegrywa też swoje spotkanie Belgia.
Belgia.
Ciekawie się zapowiadało spotkanie, kiedy w drugiej minucie Chorwaci strzelili bramkę, także tutaj każdy widzi, że można coś zrobić. Każdy widzi, że każdego można pokonać. Te spotkania to pokazały. No i to czeka, wydaje mi się, że takie dwie, trzy grupy się zrobiły, gdzie w ostatnim spotkaniu będzie się grało wszystko albo o nic.
W Polsce, mówi w polskiej piłce, będzie się działo.